Cześć, a dzisiaj opowiemy sobie wszystko, co najważniejsze w kontekście zapalonej kontrolki check engine. Przede wszystkim porozmawiamy o przyczynach pojawienia się tego wskaźnika na desce rozdzielczej. Dowiesz się też, co oznacza ta kontrolka i poznasz wiele innych bardzo istotnych informacji. A zatem w pierwszej kolejności to, co z pewnością musicie wiedzieć, to że kontrolka silnika, która bardzo często właśnie nazywana jest kontrolką check engine, powinna być dostępna praktycznie w każdym samochodzie europejskim, który na rynek trafił po dwutysięcznym roku. No a zapalona kontrolka oczywiście oznacza problemy dotyczące samego silnika, natomiast to, jak bardzo poważny jest dany problem, określa oczywiście kolorystyka takiej kontrolki. No i tutaj do dyspozycji są dwie opcje. Jeżeli pali się pomarańczowa lub żółta kontrolka, no to na szczęście w większości przypadków oznacza ona mniej poważny problem, który przynajmniej w teorii umożliwia tymczasową jazdę. A dlaczego tymczasową? A dlatego, że bagatelizowanie takiego problemu i brak jego rozwiązania w dłuższej perspektywie może doprowadzić do bardzo poważnych usterek silnika. Dlatego jeżeli zauważycie taką kontrolkę, no to najlepiej jak najszybciej udać się do mechanika w celu zdiagnozowania przyczyny problemu. Jeżeli natomiast zauważycie czerwoną kontrolkę, no to zazwyczaj jest to bardzo poważny problem i w takim przypadku nie powinno się kontynuować jazdy, no bo zwyczajnie dalsze kontynuowanie jazdy może doprowadzić do pogorszenia całej sytuacji, dlatego najlepiej jest natychmiast zatrzymać samochód i wyłączyć silnik, a następnie skontaktować się telefonicznie z warsztatem w celu ustalenia dalszych działań. Zapewne teraz zastanawiasz się, jakie usterki czy awarie mogą doprowadzić do zapalenia się takich kontrolek. No i po pierwsze, taką dość częstą przyczyną jest usterka sondy lambda, czyli specjalnego czujnika, który ma za zadanie monitorować ilość tlenu w spalinach. Usterka tego elementu może powodować także dalsze problemy związane chociażby z katalizatorem czy z przegrzaniem silnika, no a jej dodatkowymi objawami może być na przykład większe zużycie paliwa niż zazwyczaj, czy chociażby nierówna praca silnika. Innym problemem, który zwiastuje pojawienie się kontrolki check engine, jest awaria układu wtryskowego odpowiedzialnego za dawkowanie paliwa do komory spalania. Tego rodzaju awarii towarzyszyć mogą także symptomy związane chociażby ze spadkiem mocy silnika czy zwiększonym zużyciem paliwa. Dodatkowo świecąca się kontrolka z silnikiem oznaczać może również problemy dotyczące katalizatora, filtra cząstek stałych, cewki zapłonowej czy zaworu recyrkulacji spalin E G R. Przyczyną może być także nieprawidłowe działanie przepływomierza, a zatem jak sam widzisz, świecąca się na żółto, pomarańczowo lub czerwono kontrolka silnika oznaczać może naprawdę sporo różnych usterek. Z tego względu niezbędne jest natychmiastowe wdrożenie diagnostyki w celu odnalezienia źródła problemu.
Oczywiście same koszty naprawy zależą już od konkretnej usterki, która miała wpływ na pojawienie się takiej kontrolki. Czasami oczywiście zdarza się, że takie naprawy mogą być bardzo kosztowne, natomiast nie jest to też regułą. Czasami bywa tak, że po prostu przyczyny bywają dość trywialne, a ich naprawa nie jest zbyt droga, dlatego nie ma co martwić się na zapas i trzeba po prostu poczekać na odpowiednie zdiagnozowanie problemu przez mechanika. A zatem tak to wszystko prezentuje się, jeżeli chodzi o zapaloną kontrolkę check engine. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia związane właśnie z tym konkretnym problemem. A zatem to tyle. Jeżeli udało mi się Tobie pomóc, to koniecznie kliknij w polubienie pod filmem i zasubskrybuj mój kanał. Pamiętaj także o ciekawych linkach, które znajdziesz w opisie tego filmu. A póki co do zobaczenia.